No ja mam takie rzeczy, bo chcę je mieć. Jakby ktoś chciał, to każdy może. To nie są jakieś... Znaczy tak ja to odbieram, no nic nie jest jakieś, nie wiem, przynależne do... Każdy może mieć wszystko, co chce.
No właśnie. A czym ty się zajmujesz, moja droga? Bo widzimy tam twój opis na Instagramie, coś związanego z psychologią, Królowa Złotej czterdzieści cztery. Jak wygląda, jak wygląda twoje życie, jeśli chodzi o pracę?
Wiesz co, no ja nie pracuję, mam mieszkania, wynajmuję te mieszkania. A z zawodu jestem psychologiem.
Z zawodu jesteś psychologiem, ale nie praktykujesz tego zawodu.
No nie.
A próbowałaś kiedyś?
Tak.
I co poszło nie tak?
No nie no, trzeba dużo się napracować i przychodzi pensja, to jest mało. <laughs> No.
A mieszkania wynajmujesz? Mhm. Rozumiem, że nie tutaj, bo tutaj są już wszystkie sprzedane. Mhm. Gdzie, gdzie wynajmujesz je?
Mam jeszcze mieszkanie na Pradze i na Woli. I dwa domy jeszcze mam pod Warszawą.
Okej, czyli po prostu to jest, to są twoje posiadłości i ktoś od ciebie je wynajmuje i z tego masz pieniądze.
Mhm, tak.
No to słuchaj, fajne życie.
Dziękuję. No tak sobie zaplanowałam już od dziecka, bo no przychód pasywny, tak? To nie trzeba, no teoretycznie nie trzeba nic robić i ten przychód jest.
Określisz siebie jako bizneswoman?
Wiesz co, bizneswoman mi się kojarzy z jakąś kobietą, która robi biznesy, prężnie działa w jakiejś branży, no a ja w sumie to tak naprawdę robię tylko to, mm, mam na co ochotę. No.
Czy twoi znajomi w twoim wieku też mają takie sukcesy?
Mm, no też mają. No mają. Może nie takie. No zależy, co kto chce. No ja marzyłam o tym mieszkaniu tutaj. Ja chciałam mieć te mieszkania, żeby wynajmować, bo no, chciałam mieć dużo wolnego czasu. Potrzebuję mieć czas dla siebie. Muszę pójść na siłownię, muszę odpocząć, muszę się wyspać. No to jest ważne dla mnie.
Dobrze, ale czy czasami nie chce ci się po prostu iść, popracować? Jak normalny, mówiąc w cudzysłowie, człowiek.
Nie, pracować nie, zarabiać pieniądze to tak.
A Iza, jak to się zaczęło? Bo mówisz tutaj o rodzicach, czy jak zaczynałaś, miałaś w nich wsparcie?
Tak, tak, tak. Mam ogromne wsparcie, no, od rodziców.
Mhm.
Mhm.
A jak zarobiłaś na te swoje pierwsze mieszkania?
No co, mama, tata. <laughs> No mówię otwarcie, słuchaj, mama, tata, no.
Okej, i otwarcie mówisz.
Co mam ukrywać?